Kiedy kolejną akcję przeprowadza Barcelona i tutaj fantastyczny strzał Rivaldo i nieszczęśliwa interwencja Songo. Jest 2-0. W drugiej połowie do ataku rzucili się goście. W 46. minucie spotkania Flavio Conceição uderza piłka, odbija się jeszcze od Franka de Boera. Zaskoczony Hesp, ale Barca pewnie wygrywa. I w ten oto sposób ma 2 punkty przewagi nad Deportivo La Coruña, zostając nowym liderem Ligi Hiszpańskiej. A to już mecz na szczycie pomiędzy Sportingiem i Porto i popatrzmy, 17 minuta, narada bojowa André Cruz i Victor Bahia, który powrócił do drużyny Porto, jeszcze lidera przed tym meczem po przerwie, po kontuzji, nie miał najmniejszych szans. Później Sekretario zagrał w taki oto sposób, jak widzimy, do Alberto Costy i było 2-0. Sporting po tej wygranej nowym liderem z punktem przewagi nad drużyną Porto. 75 tysięcy widzów w Berlinie, pojedynek Herthy z Bayernem Monachium. Świetna akcja w 32 minucie wykorzystana przez Jeremisa, po której to Bayern Monachium prowadzi 1-0. Odpowiedź gospodarzy walczących niezwykle ambitnie, z olbrzymią determinacją na kwadrans przed końcem tego pojedynku. Trener Reber do gry wprowadza Daeja. Ten zaraz niemal po wejściu rozgrywa świetną akcję z Alvesem, którą za moment zobaczymy. Świetne wyczucie trenerskie i oto kończy się to wszystko remisem 1-1. Ale Bayer Leverkusen wygrywa w Ulm 9-1, to rekordowe zwycięstwo w Bundeslidze i dzięki tej wygranej remisowi Monachijczyków w Berlinie oba zespoły mają po 53 punkty. Kto jak kto, ale Stefan najlepiej zna Bundesligę. Na kogo postawiłbyś, jeśli chodzi o końcowy sukces?
Myślę, że jednak Bayern Monachium będzie mistrzem.
Bayern prezentuje się znakomicie, widać to w Lidze Mistrzów również.
Ma doskonałą kadrę, ma bardzo szeroką kadrę. Podziw tutaj naprawdę to, co ostatnio zrobił Bayer Leverkusen, ale ja jednak bym postawił na Bayern Monachium.
Zobaczymy, czy się sprawdzi. Proszę Państwa, kończymy nasz program. Emocje piłkarskie już we wtorek i w środę, zarówno w programie drugim, jak i pierwszym. We wtorek skróty obszerne ze spotkań wtorkowych, w środę na żywo mecz Chelsea-Lazio i w środę w programie pierwszym po tym spotkaniu skróty ze spotkań środowych, a także wtorkowych. Będzie co oglądać. Dziękuję, Stefan.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu, dobranoc.
Każdy ma.
Jakiś talent. Ty też masz coś, co możesz dać innym. Stać cię na dobroczynność. Konkurs o tytuł Dobroczyńca Roku.
Dobroczyń cały rok.
Czy nie denerwuje cię, że po umyciu podłogi sznurkowym mopem musisz zbierać te kłaczki? Na szczęście jest Vileda. Doskonale wchłania wodę. Świetnie zmywa każdy brud. Czyści nawet trudno dostępne miejsca.
Vileda zmywa, że nie ma co zbierać. Mop 20% taniej.
Najlepsi kierowcy świata używają oleju Shell Helix. Oto efekty. Większa moc. Idealna ochrona. Niezawodna praca silnika. Shell Helix. Technologia mistrzów. Z każdego starannie dobranego ziarenka wydobywamy tylko najczystszą esencję kawy. Dlatego Nescafe Classic ma najłagodniejszy smak bez śladu goryczy. Możesz się nim rozkoszować aż do samego dna. Z taką kawą choćby na koniec świata. W stronę słońca w rytmie Nescafe. W promocji muzyka Nescafe gratis. Wewnątrz kasety kupon. Wypełnij go i wygraj jedną z 10 wycieczek z MIG. Znajdź promocyjne opakowania Nescafe Classic i ruszaj z nami w stronę słońca.
Anna jest wspaniałą nauczycielką, ale gdy dopada ją ból głowy, z trudnością radzi sobie z dziećmi. Jej lek przeciwbólowy działa tylko do przerwy, a potem ból powraca. Namówiłam ją na rozmowę z lekarzem, który polecił jej Aleve.
Aleve to zupełnie nowy lek przeciwbólowy, dostępny w aptece bez recepty. Aleve działa szybko i długo, aż do 12 godzin. To dwa razy dłużej niż działają inne leki przeciwbólowe. Aleve naprawdę inny.
Teraz Anna ma problem z głowy na cały dzień, oczywiście oprócz klasy pierwszej C.
Aleve działa dłużej niż inne leki przeciwbólowe.
When skies are gray with uncertainty, just turn around and reach out to me. I'll be there. I'll be there.
Opel Astra Classic. Na całe życie.
Teraz Astra Classic z dwuletnim pakietem ubezpieczeniowym. Pierwszy rok gratis, drugi płatny w ratach.
W nowej promocji Cyfry Plus, największej w Polsce telewizji cyfrowej, czekają na Ciebie wyjątkowe nagrody. Teraz co trzeci dzień do wygrania kino domowe, w tym odtwarzacz DVD, panoramiczny telewizor, wzmacniacz i 6 głośników. Codziennie do wygrania komputer multimedialny najnowszej generacji. Dla wszystkich abonentów antena satelitarna i opłata aktywacyjna 0 zł. Abonament tylko 39 zł.
Cyfra Plus. Przygotuj się na więcej.
Meritum. Granice zostały przekroczone.
Na wiosnę przerzucę się na soję. Pozwolę teściowej rozpieszczać moje dzieci. Zmienię styl na bardziej sexy. Zadbam o zdrowie i będę brała Centrum jak co dzień.